Witajcie. Dziś jesteśmy w miejscowości Lasocice. W promieniach porannego słońca widzimy już mur ogradzający cmentarz. Udajmy się tam więc niezwłocznie. No niestety część muru uległa już uszkodzeniu. Mam nadzieję, że z nagrobkami będzie odwrotnie. Już przy wejściu wita nas tablica odsłaniająca tajemnicę, historię powstania, przynależności cmentarza. My wchodzimy, rozglądając się, poszukując mogił. O, witają nas oczywiście misiowie. Ten chce mnie zjeść. Jakby mógł, to by mnie zjadł. Cóż, pomału zaczynają ukazywać się zarysy grobów. Widzimy przewrócone mogiły. Idę trochę dalej. Ten pies mnie chce zjeść normalnie, regularnie. A, tak to wygląda. Tak to wygląda. Widzę tutaj pierwszy zarys. A, jestem już obserwowany z balkonu, ale to nic. Widzimy tutaj pierwszy grobowiec. Nie będziemy zaglądać. Tak jak mówię, jestem obserwowany. Czy będę potraktowany jako intruz? Tego nie wiem. Być może nie. Stoimy już przed pierwszym grobowcem. Widać wlot do krypty. Zasypany. Nie będziemy tam się czołgać do niego. Idziemy dalej. Widzimy pierwszą z tablic.
Niestety, no nie jestem w stanie teraz rozszyfrować daty. Strasznie zatarta. Dużo tu porozrzucanych elementów grobów, nagrobków. Kolejne groby. A cóż my tu mamy? Mamy tu kryptę. Zespół krypt. Niestety powrzucane elementy pomników. Cztery takie komory grobowe. Ta zasypana. Przynajmniej do połowy. Tutaj też śmieciowisko. I cóż widzimy w kolejnej? Śmieciowisko, liściowisko. Porozrzucane tablice. Wszędzie walające się elementy pomników, ale o tym już wspominałem. Kolejna komora grobowa. No proszę. Kawałek tablicy. Ładnie wyprofilowana. Ktoś mógłby to wziąć za element sedesu. Tu też umywalki. Ale widzimy tutaj ewidentnie pokrycie farbą. Czyli tutaj były napisy. Kolejne otwarte groby. Zaśmiecone. Pociągu jedź. Daj nagrywać.
Kolejna komora grobowa. W niej żaba. Nic poza tym. Solidny kamień. Na pewno ciężki granit. Był elementem zdobniczym, pewnie przy jakimś grobowcu. Tutaj wybranie jakiegoś grobu lub komory grobowej. Mamy tablicę. 1921 rok. Krzaku w zaroślach element ogradzający. Stabilny. Także widzimy piedestały, które się ostały jedynie w formie betonu. Nic poza tym. Płot wyburzony. Ogrodzenia nie ma. Więc ładnie było tylko z wierzchu. O! Kolejna komora grobowa. Jej strop zawalił się do środka. Może tu się coś dowiemy. No niestety nic się nie dowiemy.
Charakterystyczna mała mogiła dziecięca. Ojejku, nie sposób dostrzec, gdzie tu były pochówki. Wszystko przewrócone do góry nogami. Po tablicach śladu nie ma. Bardzo przykre. Słupek od ogrodzenia grobów. Zachował się. Dziwne, że się zachował. Metoda łączenia śruba z nakrętką. Czyli nie jest to jakoś stary element. My już cofamy się do miejsca wejścia, gdzie spotka nas pewnie szczekający pikuś. Resztki podstawy pod tablicę. Zachowała się, ponieważ nie stanowiła jakiejkolwiek wartości. Kikuty prętów wzmacniających. To wszystko, co się tutaj ostało. Jezu, już mnie słyszy. Już drze mordę. Dobra, wychodzę. 1876.
Zły pies! W jednym z narożników na terenie cmentarza znajdowała się prawdopodobnie taka pakamerka, taki kantorek, jakby to nazwać, takie miejsce, gdzie składowano jakieś fanty związane z pochówkiem, może jakieś deski, może jakieś przyrządy do dźwigania, przemieszczania, kopania, łopaty lub inne tego typu rzeczy. Taki schowek przycmentarny. Poza tym, jak to podsumować? Jestem rozczarowany, zasmucony jednocześnie, gdyż jak wyczytałem na tablicy, cmentarz, który został po wojnie zdewastowany i uszkodzony, przywrócono w latach 80. XX wieku do ładu. No niestety, na ład to mi to nie wygląda. Straszny żal. No nic, nieważne. Dziękuję za obejrzenie materiału. Pozdrawiam. Do zobaczenia na następnych filmach. Cześć.